Połóg to nie tylko czas po porodzie. To moment, w którym Twoje ciało przechodzi największą transformację. Ból, zmęczenie, wahania hormonów to rzeczywistość wielu świeżo upieczonych mam. Jak się przygotować do połogu? Po pierwsze, zadbaj o komfort. Wygodne ubrania, podkłady poporodowe, przewiewna bielizna. Małe rzeczy czasem robią wielką różnicę. Po drugie, nie rób wszystkiego sama. Wsparcie bliskich w tym czasie to nie luksus, a konieczność. Po trzecie, higiena i regeneracja. Delikatne środki myjące, unikanie długich kąpieli, przewiewne ubrania. Twoje ciało potrzebuje czasu. Po czwarte, odżywianie to klucz. Lekkostrawne, odżywcze jedzenie. Zero presji na powrót do formy. Po piąte, to ruch, ale na własnych zasadach. Spacery, rozciąganie, świadomość ciała, bez obsesji na szybki trening. Po szóste, psychika też potrzebuje czasu. Baby blues to nie wymysł. Obserwuj swoje emocje, rozmawiaj, szukaj wsparcia. Po siódme, pierwsza kontrola u ginekologa. Nie zwlekaj, sprawdź, czy wszystko goi się prawidłowo. Połóg to nie wyścig, to czas, który wymaga uważności, wiedzy i troski o siebie. Nie daj się presji, dbaj o siebie tak, jak dbasz o dziecko, bo twoje zdrowie jest równie ważne. Więcej na ten temat dowiesz się już dwudziestego piątego czerwca podczas mojego bezpłatnego webinaru. Nie może Cię zabraknąć.